Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj temat, aby komunikować ludziom swoje rzeczy. Przynajmniej ja tak robię i tak staram się robić, że jak z czymś walczę, mam jakiś problem, chcę coś rozwiązać, chcę po prostu coś zrobić, chcę, żeby coś się zadziało, to mówię o tym różnym osobom. Po co? Troszeczkę, aby po prostu wypowiedzieć to na głos, jakieś elementy, ale też, żeby pozyskać jakieś rozwiązania, jakieś refleksje, jakieś przemyślenia i spostrzeżenia na ten temat od różnych osób. I niektóre z nich dają mi komentarze, które są smutne, nieprzyjemne, które odbierają mi energię, a niektóre dają mi bardzo dużo rozwiązań, dają rzeczy, dają informacje, żeby na coś jeszcze spojrzeć, na coś zerknąć, podejść do tego w inny sposób. I nawet jeżeli niektóre osoby od razu mi nie dadzą jakiegoś rozwiązania, to często jest tak, że one wracają do siebie do domu, idą spać, pracują później przez kilka dni i po kilku dniach przychodzą do mnie z jakimś rozwiązaniem, z jakimś przemyśleniem, bo gdzieś ten temat został w ich głowie i pracował, albo też po prostu w swoim otoczeniu dostrzegli na spokojnie jakieś rozwiązanie albo coś, na co ja powinienem zwrócić uwagę. I właśnie to jest ten temat, żeby komunikować. Ja właśnie staram się komunikować takie różne elementy, bo tak możemy rozwiązywać różne problemy. I historia z wczoraj. Wczoraj byłem na zebraniu wspólnoty mieszkaniowej i ostatnio staramy się troszeczkę bardziej oszczędzić pieniądze właśnie jako wspólnota mieszkaniowa, żeby nie wydawać tak dużo na czynsze. I co się okazało? Okazało się, że wspólnota mieszkaniowa płaci za to, aby ktoś odebrał trawę i ją zutylizował. Trawę, którą ja uwielbiam i poszukuję, ponieważ jest wspaniałym materiałem na kompost, na kompost gorący, który potrafi się rozkładać w 50-60 stopniach Celsjusza, na przykład wczesną wiosną albo jesienią, co jest po prostu niesamowite. Można wstawić taki kompostownik, taki gorący kompostownik do szklarni albo do tunelu foliowego i mieć darmowy, naturalny, ekologiczny piecyk. Bez żadnego prądu, bez węgla, tylko po prostu trawa. Więc jak wczoraj usłyszałem coś takiego, że ktoś płaci za utylizację trawy, to zaoferowałem się, że mogę za darmo brać taką trawę, bo właśnie czegoś takiego poszukuję, żeby budować swój kompostownik. Więc po prostu prosta artykulacja problemu wczoraj znalazła szybko rozwiązanie. To jest niesamowite, że wystarczy czasami powiedzieć, że coś jest nie tak, jest jakiś problem. Mamy jakiś taki proces, takie działania, takie rzeczy robimy, a ktoś inny jest w stanie nam to uprościć i bardzo dużo rozwiązać. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj powiedzieć. Dzięki, że ze mną jesteś i zapraszam Cię do kolejnego spotkania ze mną. Cześć!